Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Hollow Knight. Już, już chyba jest czwarty odcinek z tej super świetnej serii. I idziemy dziś do śpiocha. Prawdopodobnie do podziemi. Chyba tak one się zwą. No. Tak czy siak. E, polecam nadrobić oczywiście poprzedni odcinek w prawym górnym rogu. W karcie jest. Oraz zostawcie łapkę w górę, suba. My idziemy. Lecimy. Let's go. Podoba mi się. Ajajajajaj. To się nazywa bycie pro w tej grze. Powiedział co wiedział. O, nie ma naładowanego tego. Ło, shit! On niszczy teren. Fuck. Dlaczego? Przynajmniej odblokowałem tam secret. No, mam nadzieję, że dalej tam będzie odblokowany. Oj. Było tu? Nie, to nie było tu. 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 Tu i tu w dół. Właśnie, znowu w dół. I w prawo. Tak jest. W prawo chciałem iść. Czytać to. Duszek nam gdzieś zwiał. Zwiastuje potencjalny kolejny boss fight. Fuck. Ajajaj. Czy ja sobie tu odblokowałem przejście, czy to jest secret? No, tam to chyba raczej tylko przedaszować się. Będzie ta możliwość.
Fuck, jeszcze mi zadał. Tak. Ale fajnie, easy są te mini bossy. I teraz w dół. Tu, no. I w, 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 w prawo. Tu. Prawo. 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 I tu. Prawo, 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 prawo. I jest. Matka gruzerów. Fuck, o fuck, o fuck. Czym jest matka gruzerów? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Się powaliło, no. O. Co? Co, no jak to? A mogę? Hmm? Królewskiej przełączy? Nie, to nie ma sensu, to nic nie ma. O, jak ja to pokonam. Tak. O. Tam, a tam jeszcze na dół są dwa zejścia. Mnie tam nie było. Dobra, ale mam fajny pomysł. Pierwsze to nabić sobie tej energii. Lepiej to mieć niż nie mieć. I ci se nabić, mieć. A nie być jak śmieć. Eee, my bad. A. A jednak nie ma. Bad, ale gówno. To mi pokazuje, że są dwa przejścia w lewo gdzieś. Tak, faktycznie, są tam. O, ła, ła, ła.
Chodźmy tu pierw tym wyjściem. Co to jest? Droga pielgrzyma. Wędrowcy Hollow Knight, podążajcie wśród bujnej dziczy i grzybowego gaju, do miasta położonego w sercu Ukrytego Królestwa, w którym każde marzenia się poznają, każde e, prawdy są odkrywane. Okej. Drogą pielgrzyma, powiadasz? O, fuck. O, co ja zrobiłem? Oczywiście, no. Super. O ty, śmieciu! Jo, ha! No! No nie gadaj. No nie. What the fuck? Dlaczemu, no? No, ty, ja ci dam mieczem moim mnie bić. Tylko jedenaście miałem? Serio? Różnie wypuszcza tych gnoi. Śmieć jeden. Ale fajny miniboss taki. Fajnie się go pokonuje. Mam ochotę nazwać go Żanetka, nie wiem czemu. Żanetka, Żaneteka. Wyglądało to na secret. Jest. Słyszę coś takie pi, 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 pi. Uff. Czy kiedyś na przykład zdobędziemy moc, czy tam zdolność pływania w tym pasie. Zielony szlak. Szlak by to. O ty śmieciu, ty!
What the fuck, co to ma tam być? Jakaś kurde... Łóżka, wydmuszka. Okej. Widzę je. Ja się powinienem uleczyć. Okej. O fuck. No, no halo. Co to ma być, no? <laughs> Voldemort. Dobra, musiałem sprawdzić, czy to nie ma secreta. Jak jestem napalony na te sekrety. Ja pierdzielę, nie da się odsunąć. I on jeszcze wtedy nie zdechł. Aha. Ale fajnie mi się ta maska jedna tak na czarno glitchowała. Właśnie nie. Nic. Muszę pamiętać, że jak ja biję, to mi się postać odsuwa trochę. Dobra, do góry się odsłonił nasz ziom-ziomek, którym zapominam. O, patrz. Patrzcie, no. Ja to umiem sekrety odkrywać, no. Ale fajne. Takie rosiczki jak w Mario. Heh. Zajebiste. Dobrze, że odkryłem to teraz, a nie później. Muszę iść na górę, bo mam wrażenie, że mnie tam coś omija. Kurde. Chciałem, żeby będzie achievement za to jakiś. Tak to tylko zmarnowałem sobie. No, fajnie. Musi być tu. No nie. Nie. No. To jest, ale przynajmniej mamy e, no. Geony. Geony, panteony. Geony, panazony. <gasps> To jest ta! Z Silksongu! On będzie tą bohaterką w Silksong.
O nie, tam jest jakiś boss, bo sidło na dole! Dobra. <laughs> Dobra. Albo to nie jest boss tam? Nic nie widziałem tego nawet jeszcze. Nie, to jest tylko mały latający ten... O! To jest zakażone to jest. Jakoś. Kurna, Grounded trzy. Grounded dwa D. A no jak to się rusza wszystko, to jest takie zarąbiste, świetne. Tak dobrze zrobione. Dobra. Śmierdziuszek wybuchł. Mamy geony, panteony twojej żony. Kliknąłem. Kliknąłem skok. Klikam. Nie. Na razie ta gra jest easy nawet, można powiedzieć, no. To ma być na poziomie Cupheada. Wow. To było fajne. W Cupheadzie byś tyle czasu nie zrobił połowy rze- rzeczy, które zrobiłeś w tej grze. Serio. Nie? Mówię ci. To jest powalone. To jest... To? To to... O fuck. Nowy przeciwnik tego typu widzę, że szarżuje. Nie, nie mogę umrzeć. Jedno ten mi zostało. To jest, to jest ten, ten pan komar? Tak jest. Yeah. Widzicie? Ja to kurde umiem, nie? Eee, tam jest kolejny ten! Omega!
Wow, ale fart. No, ale mi się fuksło. I tu jeszcze na dół muszę. Aj, misklik. Tam jeszcze raz. Ej, może dostanę od niego mapę. Siemano.
Megem no kuchi.
Przeciwieństwo podróży. A rozdroży. Są wilgotne, pełne życia miejsce, szlaki wiją się i zakręcają w cudowny sposób. Prawda, jest tu mega ładnie, klimatycznie i fajnie. Zrobiłem co w mojej mocy, aby wierne, wiernie odwzorować tę okolicę, choć muszę przyznać, że niektórzy jej mieszkańcy wcale nie ułatwiali mi tego zadania. Tak, no oczywiście, że tak. Zielony szlak. No, czym jest to niebieskie, nie wiem. Gdzie jesteśmy również, nie wiem, bo nie jest ten zaznaczony. Zapomniałem rozdrożowy. A to no, nie wiem, gdzie my jesteśmy. Dziwnie jest to pozaznaczone wszystko. Fuck! No! Siup. Ja już wiem, gdzie jestem. Nie! Tam w lewym górnym będzie boss pewnie. O! Cześć! Zawsze chciałem to zrobić. Cel. Wiem, tak bardzo to zrobić. Przodkowie, naładujcie mnie! Kuszą. Secret? Nie, nie ma. Nie ma sekreta. Kasama Mona Siano Hajs. Świetnie. Tam ten cień tam. Kurde. Pas mi hajs stopił. Czemu on się tam topi? Tam pada i wszystko.
No, czy tu jestem? Przyszedłem, w sensie stamtąd. Nie, teraz. Tu? Nie jestem. Tu będzie jakiś boss. O, ho, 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 pająk! Czyżby? Łowca, mała kruszyno. Odchodzisz bez strachu, czy jesteś łowcą tak jak ja? Czy odczuwasz wewnętrzne pragnienie, aby śledzić, zabijać, zrozumieć? Zatem weź to, to mój dziennik będzie ci pomocny. Na początku wpisy mogą być trochę trudne do odczytania, ale doświadczony łowca będzie w stanie zrozumieć ich znaczenie. Przemierzaj czeluście tej krainy i zabijaj napotkane bestie. Udowodnij, że jesteś godzien noszenia miana łowcy. Dobra, dziękuję panie pająku. Dziennik łowcy. Okej. Bardzo ci panu dziękuję.
Churo. No.
Ciuro. Dobrze, że tu poszedłem. Eee... Gdzie to jest? Coś tego nie widzę. Właściwie... To jest dziennik! Okej. Okay. Tebracz. Okej. Mściwa mucha. Gruzer. Tik-tik. Łowczy aszpid. Matka aszpidów. No tak myślałem. Pisklę aszpida. Wędrująca skorupa. Spotkałem się z tym? Rogata skorupa? Szczerze? Chyba nie. Skacząca skorupa. Natrętna skorupa. Skorupa wojownika. Skorupa strażnika. Krzywy rycerz. Baldur. Stary Baldur. Mchowy pełzak. Mchowiec. Wybuchowy mchowiec. Pożeracz głupców. Moskit. Zamaskowany ptak. Cień. Okej. Czy to wszystko, co odblokowuje? Czy taki dziennik? Ale fajnie! O. Dobra. Patrz. Kocham tę grę, kocham tę grę. Jak ja bardzo kocham tę grę. Czemu tu jest takie zielone, a tam jest takie jakby bez tego zielonego, sam kontur, że tam mnie jeszcze nie było, o to chodzi? Chyba tak, zaraz się przekonamy. Rozdroża są dwa miejsca, które muszę odwiedzić. To tu w dół i to tu w prawo, ale to w sumie też w dół. No. Dobra. Dirt Mouse, nic. No jest i zielony szlak. Tutaj jestem, którym idę, który mnie prowadzi. No, dużo tu będzie miejsc, ale mi się to podoba. Ej, zajebiste. Zajebiste. No.
Gra jest taka świetna, Boże. Dobra, winda. No ja pierdzielę, naprawdę. Musiałem to zrobić i sprawdzić. <gasps> Nie! O nie. Ja nie, nie pamiętam. Aha, to jest ławka to na niebieskie. No i teraz to się zaznaczyło tam. Dobra. Mamy dość duży kawał szlaku do przejścia. Nie my to kto? Jak nie my to kto? O, o. O, o, o. O. Weź się ulatniaj, gościu. A. O! O! Fucka, fuck, fucky, fucku. <laughs> Czułem się jak jeden z włamywaczy. W Kevinie samym domu. Wow! Wow! Sobie poradzić. Jaka muzyka! Ej, dobra. O, ej. O fuck, to pewnie dlatego. Fuck. Ale klimatyczna i zajebista muzyka. To jest. Wow. Siema, no. Siema, ja jestem spoko, nie ma za co. Oczywiście zawsze służę pomocą wam i waszym, waszemu dziadkowi. Eee, tam byłem. Jestem tu. Idę tu. Dobrze, tam szedłem. No. No. O, nowy jakiś ten. Wpis w dzienniku. Oh yeah. Tu jest ławka? To jest latarnia. Latarnia. Okej, jestem tu. Szybko. Nie, jestem jeszcze gdzie indziej. Wcześniej jestem.
No tak, fuck. No tak, fuck. Ci, którzy zbaczają ze ścieżek Białego Króla, będą, będą podlegać prawom Unii. Unii? <laughs> Nie wiem, skoczę, zobaczę, gdzie będę. Pojęcia nie mam. Ty kurde, kupo. Oni strzelają w X-ie, to są łatwi. Nie, ja naprawdę zginąłem? Naprawdę? Oj. Oj. Ale dobra. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba. Mi się bardzo ten odcinek podobał. Bardzo mi się podoba też ten zielony szlak. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa!